Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj znajdujemy się na plaży w Anglii. Dokładnie jesteśmy w mieście Bridlington. Mamy bardzo dużą plażę, więc lecimy. Widzimy się przy pierwszym dołku. Mamy pierwszy sygnał I D sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt sześć. Kopiemy. Mamy coś takiego. Wygląda na kawałek ołowiu. Do zobaczenia przy następnym dołku. Kolejny sygnał. Bije na metal. Jest bardzo płyciutko. Kopiemy. No i mamy to kamień. Nazywają go tutaj hot rock. Niestety nic szczególnego. Lecimy dalej. Kolejny sygnał. sześćdziesiąt siedem, bardzo płytko. Kopiemy. I mamy kapselek. Lecimy dalej. Mamy kolejny sygnał, bardzo skaczący I D. Jak widać. No i mamy kawałek aluminium śmieci. Wygląda na to, że mam kolejne aluminium. Tak. Kolejny kawałek aluminium. Sygnał czterdzieści pięć ze zmiennym I D i kapselek. Sygnał stały I D siedemdziesiąt. Sprawdzamy. Uhuhu. I mamy furę zdezelowaną. Widzimy się przy następnym dołku.
No i zmieniłem plażę. Niestety na tamtej nic nie wychodziło. Jesteśmy na drugiej plaży. Mam pierwszy sygnał. Stałe I D osiemdziesiąt siedemdziesiąt dziewięć. I mamy kawałek ołowiu. Widzimy się przy następnym dołku. Sygnał ze zmiennym I D skacze od dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu. Jest kawałek aluminium. Płytki sygnał. Bardzo wysokie I D. Kolejny kawałek ołowiu. Do zobaczenia przy następnym dołku. Kolejny sygnał bardzo skaczący, ale skopniemy, zobaczymy. Mam pierwszą monetkę, najprawdopodobniej jest to jeden pi. Jest strasznie wytarte, więc ciężko będzie zobaczyć. Zobaczymy ją na podsumowaniu pewnie, o ile je zrobię w ogóle, bo naprawdę słaby dzień. I zaraz będę kończył. Do zobaczenia.